Dzień dobry, szanowni państwo. Witam na e, konferencji Konfederacji w sprawie rządowej ustawy na temat po, po, pomocy uchodźcom z Ukrainy. No jak wiemy, e, Ukraina zdradziecko napadnięta przez Federację Rosyjską dzisiaj się broni i wielu jej obywateli przyjechało do Polski. Wielu jej obywateli szuka w Polsce e, schronienia, bezpiecznego schronienia przed wojną. I naturalnym jest to, że w tym wypadku jako państwo też musimy na to zareagować. Tylko pytanie, czy ten rząd dobrze na to reaguje, już abstrahując od faktu, że mamy dzisiaj ustawę regulującą status uchodźcy i świadczenia, które też przy tym dla takiego uchodźcy są przygotowywane, to ten rząd próbuje przepchnąć sobie po raz kolejny, na, żerując na tragedii setek tysięcy ludzi, bezkarność plus. Bezkarność plus, czyli projekt, który już raz, e, zapisy, które już raz Konfederacja blokowała, na szczęście ze skutkiem pozytywnym właśnie dla polskiego prawa i dla polskich obywateli. E, otóż ten, te zapisy będą zakładać, że jeśli ktoś popełnił przestępstwo w imię właśnie pomocy uchodźcom bądź walki z COVID, a przypominam, że u, u, w ustawie chodzi o pomoc uchodźcom, to nie popełnił przestępstwa, nie będzie karany. I tego, to ma dotyczyć różnych urzędników różnego e, szczebla. Czy tak powinno wyglądać prawo? Czy tak powinna być tworzona ustawa, e, przy której chcemy, e, przy której e, jako państwo polskie mamy pomagać uchodźcom dzięki, dzięki tej nowej ustawie? No mi e, nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić, że jak można być tak perfidnym, by wpisywać do e, ustawy, która ma coś systematyzować, znowu zapisy o ochronie kolesi i, kole, i cwaniaczków. To jest absurd. Jesteśmy przeciwni takiej legislacji, jesteśmy przeciwni temu, by do polskiego prawa wpisywać znowu zapisy chroniące brudne interesy tych czy tamtych.